Program Power Pivot to dodatek, za pomocą którego można wykonywać zaawansowane analizy danych w programie Excel dwa tysiące dziesięć. Po zainstalowaniu programu Power Pivot na wstążce w górnej części okna programu pojawia się karta Power Pivot, za pomocą której można wykonywać zaawansowane operacje na danych w arkuszu programu Excel. Tak jak widać, pojawiła się wstążka Power Pivot, czyli właśnie dodatek, o którym mowa. Program Power Pivot zawiera kreatora, którego można użyć w celu importowania zewnętrznych danych z różnych źródeł. Można między innymi importować duże firmowe bazy danych w intranecie, można importować publiczne strumieniowe źródła danych, można arkusze kalkulacyjne importować z programu Excel, można także importować pliki tekstowe, łączyć się z bazami danych. Mamy mnóstwo możliwości łączenia się właśnie z zewnętrznymi źródłami danych. Dane do samego programu Power Pivot są importowane jako tabelę. Jak otworzę program Power Pivot, okno programu Power Pivot, tu są przykładowe jakieś dane, widać, że na dole pojawiają się tak naprawdę tabele. Te tabele są podobne do arkuszy w skoroszycie programu Excel, jednak program Power Pivot oferuje znacząco różne funkcje niż funkcje dostępne w samym arkuszu programu Excel. Dane bowiem, nad którymi użytkownik pracuje w programie Power Pivot, są przechowywane w analitycznej bazie danych, ale w skoroszycie programu Excel. A lokalny, wewnętrzny aparat danych bada, analizuje dane właśnie w tej bazie danych. Wszystko jak gdyby odbywa się w obrębie tego dodatku Power Pivot. Dane programu Power Pivot można również ulepszać, tworząc relacje między tymi tabelami bezpośrednio w oknie właśnie programu Power Pivot. W związku z tym dane programu Power Pivot znajdujące się w programie Excel są natychmiast dostępne dla tabel przestawnych, wykresów przestawnych i innych narzędzi dostępnych w programie Excel. Ponadto program Power Pivot obsługuje pliki o maksymalnym rozmiarze dwa gigabajty i umożliwia pracę z maksymalnie czterema gigabajtami danych w pamięci.
Oprócz też samych narzędzi czysto wizualnych, graficznych, takich jak wykresy przestawne i tabele przestawne, program Power Pivot oferuje również obsługę języka DAX, czyli Data Analysis Expressions. Język DAX to nowy język formuł w Excelu w dodatku Power Pivot, który rozszerza możliwości operowania danymi dostępne w programie Excel. Umożliwia on bowiem bardziej zaawansowane i złożone grupowanie samych danych, obliczanie i ich analizę. Jednak składnia formuł języka DAX jest bardzo zbliżona do składni formuł programu Excel. Są również używane różne kombinacje funkcji, operatorów, wartości, podobnie jak budowanie i zagnieżdżanie formuł funkcji w programie Excel w zwykłych skoroszytach. Jest oczywiście kilka różnic między skoroszytami programu Excel i Power Pivot, oprócz tych, o których wcześniej wspomniałem, bowiem w oknie programu Power Pivot nie jest obsługiwany język Visual Basic for Application, czyli V B A. Jednak oczywiście języka V B A można używać w oknie programu Excel skoroszytu programu Power Pivot, czyli bezpośrednio w oknie programu Power Pivot używać V B A nie możemy, ale oczywiście na plikach, na skoroszytach, na których jest używany Power Pivot, już tak. Oprócz tego w tabelach przestawnych, w zwykłych tabelach przestawnych robionych z poziomu zwykłego arkusza programu Excel, można grupować dane, klikając na przykład prawym przyciskiem myszy i wybierając grupuj. Ta funkcja jest wyłączana w tabelach przestawnych stworzonych za pomocą dodatku Power Pivot, jednak w dodatku Power Pivot można używać kolumn obliczeniowych i tak naprawdę uzyskujemy podobne wyniki. O czym tak naprawdę zaraz się przekonamy, poznamy możliwości tego dodatku Power Pivot. Zaczniemy sobie od pobrania tego dodatku, zainstalowania go w programie Excel. Następnie zobaczymy, jak tworzyć tabele przestawne, wykresy przestawne za pomocą tego dodatku, jak łączyć się z zewnętrznymi źródłami danych, z bazami danych, jak pobierać dane z internetu, z plików tekstowych, jak tworzyć relacje między tabelami w oknie programu Power Pivot, a także jak tworzyć formuły w tym nowym języku formuł DAX. Ale to wszystko zobaczymy w kolejnych nagraniach. Narzędzie stosunkowo nowe powoduje, że można tworzyć jeszcze bardziej rozbudowane i zaawansowane analizy niż w samych tabelach przestawnych.